Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Dzisiaj jest sobota, więc jest to dzień na kompletnym luzaku, na kompletnym chillu. Ja się nigdzie nie śpieszyłam, wyspałam się, wstałam około godziny dziewiątej. W sumie obudziłam się około godziny ósmej i czytałam sobie jeszcze godzinę w łóżku książkę, a z łóżka wstałam o godzinie dziewiątej. Słuchajcie, zjadłam śniadanko, zrobiłam make-up i nawet dzisiaj miałam ochotę wytuszować rzęsy. Pomyślałam, że skoro będę miała bardzo przyjemną sobotnią wycieczkę, więc chcę fajnie wyglądać i stwierdziłam, że dlaczego by nie wytuszować rzęs. Ale jakie plany mamy na dziś i co będziemy dzisiaj robić, to może opowiem Wam po małej czołóweczce.
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Ja miałam naprawdę trudny tydzień. W dodatku wczoraj jechałam do Gdyni, gdzie już nie nagrywałam dla Was vloga, ponieważ załatwiałam sprawy prywatne. Ogólnie okazało się, że nadaremno jechałam do Gdyni. Wiecie, nic nie załatwiłam, zdobyłam tylko jeden numer telefonu, więc ta wyprawa była kompletnie bez sensu. Ale czasami takie niekoniecznie pozytywne dni również się zdarzają. Ale chociaż usłodziłam go sobie pumpkin spice latte i teraz muszę bardzo uważać i unikać Trójmiasta, ponieważ jak wiecie, pumpkin spice latte to jest takie moje małe uzależnienie. A że ta kawa jest kaloryczna i droga, to też nie chcę przesadzać z nią, więc po prostu będę musiała unikać e, jakichś Starbucksów czy galerii handlowych, żeby mnie po prostu nie kusiło. E, Ja dzisiaj postanowiłam po tym trudnym tygodniu zrobić sobie taki totalny dzień off i jadę sobie na wycieczkę. Co prawda wybrałam zupełnie inny kierunek niż zazwyczaj, bo wybieram się, słuchajcie, na Półwysep Helski, dokładnie do Helu, do miasta Hel. Pomyślałam, że w sumie chyba nigdy nie nagrywałam wam vloga z Półwyspu Helskiego, a tym bardziej z miasta Hel, więc zabieram ze sobą D J, wiecie, Osmo Pocketa i będę nagrywać wam przybitki. Muszę sprawdzić, tak, mam włożoną kartę pamięci, bo czasami zostawiam w tej przejściówce. Ale dlaczego witam się do Was z domu? Bo po pierwsze mam jeszcze prawie pół godziny do pociągu, no nawet więcej, bo mam pociąg po dwunastej, jest teraz około godziny jedenastej trzydzieści. Dodatkowo pomyślałam, że pokażę Wam krem, który kupiłam i pokażę Wam na Instagramie, bo y, ja zapytam Was na Instagramie, jaki krem na świecenie buzi polecacie. I na przykład krem z, z La Roche-Posay znam, ale niestety mnie strasznie wysuszał i daliście mi wiele fajnych polecajek i na pewno tamto też będę testować, ale akurat byłam w Rossmannie, potrzebowałam czegoś na Cito i nie było niczego z tych produktów, które mi polecaliście, więc kupiłam, słuchajcie, taki oto krem i to jest w ogóle Let's Face It, krem nawilżająco-matujący i to jest w ogóle z firmy polskiej, bo to jest z Farmony i naprawdę ma bardzo fajny opis, bo to jest krem nawilżająco-matujący z kwasem hialuronowym dzięki zawartości aloesu, masła mango i NutriShot E plus F intensywnie i długotrwale nawilża, skutecznie matuje, a także wyrównuje kolory skóry.
Więc opis zapowiada się naprawdę fajnie. Ja go kupiłam wczoraj i wczoraj też go właśnie, nie, przedwczoraj go kupiłam, czyli w czwartek. A w piątek wczoraj nałożyłam tylko ten krem i korektor i puder, bo nie lubiłam makijażu. A że miałam dość duży, mocny wysyp na brodzie, to stwierdziłam, że zrobię taki, wiecie, mikromakijaż, żeby po prostu jakoś się prezentować na zewnątrz. I właśnie nałożyłam sobie ten krem i wydaje mi się, że miałam naprawdę dużo lepiej wyglądającą się twarz i że się tak nie świeciłam. Ale dzisiaj zrobimy sobie taki pełny test, bo dobrze myłam twarz tonikiem, potem nałożyłam ten krem, potem nałożyłam puder, ten sam co ostatnio na niego narzekam, czyli właśnie ten puder Eveline i zobaczymy po prostu, jak się będzie to sprawdzać w ciągu dnia. I też chciałam Wam przy okazji pokazać puder, bo wiecie, teoretycznie sam krem mogłabym zabrać, pokazać Wam do zewnątrz, ale chciałam Wam pokazać ten puder, tylko po pierwsze, to się zawsze trudno otwiera i muszę się trochę namęczyć, zanim otworzę to opakowanie.
Twelve seconds later.
Zobaczcie, ja ten puder kupiłam miesiąc temu, może, może trzy tygodnie temu, musiałabym znaleźć na vlogach. Jeżeli znajdę, to napiszę Wam na dole. I zobaczcie, już mam naprawdę spore denko w tym produkcie. I on powolutku już zaczyna tutaj tak się brzydko brylić. Ja się cieszę, nie będę ukrywać, ponieważ ten produkt mi się nie sprawdza i bardzo chętnie przetestuję coś nowego, ale jestem zdziwiona, bo ten puder ma aż osiem gramów, ma dość dużą tą powierzchnię, ale jest tak cienką warstwą, wiecie co, nałożony, że to aż żart i nie spodziewałam się, że mi się tak szybko skończy. Ja zawsze mam wrażenie, że ten z Rimmela mi się szybko kończył, ale kurczę, teraz ten to już w ogóle jest jakieś wariactwo. Kończy się chyba dwa razy szybciej, a jest przy tym dwa razy mniejszy. Więc stwierdziłam, że Wam pokażę, bo sama nie mogłam uwierzyć w to, jak szybko ten produkt się kończy. Dajcie znać, czy używałyście tego pudra i czy Wam też tak szybko się kończył, czy ja po prostu za dużo tego pudru nakładam na twarz. I znowu mam wrażenie, że tu mam ten policzek ciemniej, tylko nie wiem, czy to nie jest efekt cienia, bo mam okno co prawda przed sobą, ale świeci mi tylko na pół twarzy, więc jestem ciekawa, czy on jest po prostu mocniejszy, czy, czy po prostu tutaj teraz pada taki cień.
Can you tell me where to start? I need someone to empty this heart. Any direction now would help. Let me give you a piece of advice, she said.
Dojechałam do Helu, podróż trwała około pięćdziesiąt minut. Pociąg może i był trochę naładowany, ale jeszcze nie miałam problemu, żeby wejść, wiecie, i w miarę był komfort podróży, więc nie można narzekać. Pogoda jest wręcz idealna, jest bezchmurnie i słonecznie i jest naprawdę ciepło, chociaż tutaj nad morzem jest taki chłodny wiaterek. Ja wyszłam teraz na chwilę do kawiarni, bo chciało mi się okropnie pić i zamówiłam sobie czarną herbatę, bo jak wiecie, uwielbiam czarną herbatę.
A ostatnio przez alergię, słuchajcie, mam tak suche gardło, że muszę pić dużo ciepłego, ponieważ później mam problem, żeby mówić albo żeby nagrywać. I wziąłam sobie, jak pewnie widzieliście na przebitce, ciasto, a mianowicie jabłecznik. I był to bardzo dobry jabłecznik. Bo w ogóle wyszłam sobie po drodze, kiedy zwiedzałam, bo najpierw zaszłam właśnie na dworzec, nagrałam wam dworzec, potem przyszłam sobie w stronę właśnie miasta i cyplu helskiego i tam spotkałam taki mini park, pomnik, to wszystko wam nagrałam. I wyszłam tutaj do cukierni, piekarni Konkol i też przy okazji są tutaj stoliki, więc nagrałam outfit, wiecie, nagrałam e, rankingi i, i teraz właśnie nagrywam vloga, a w międzyczasie jeszcze zjadłam jabłecznik, który widzieliście na vlogu. I pewnie widzicie po mnie, że dzisiaj nie jestem jakoś super radosna, kwitnąca i tryskająca energią, a to dlatego, że ja naprawdę miałam ciężki tydzień, słuchajcie, a do tego jeszcze nie mogłam spać tej nocy, bo pewien temat mi wszedł na głowę i wiecie, późno zasnęłam i chociaż wstałam późno, bo się budziłam koło ósmej, to jeszcze później czytałam książkę, żeby trochę odciągnąć myśli i wiecie co, miałam takie myślenie, że może by zrezygnować, może by dzisiaj nigdzie nie jechać, wiecie, mieć na to tak zwanie wyrąbane. Ale zostały nam trzy ostatnie dni ładnej pogody i powiem wam zupełnie szczerze, że wiedziałam, że jeżeli nie pojadę właśnie na helki, które sobie zaplanowałam, to będę siedzieć w domu i szkoda mi było tej pięknej pogody, ale też szkoda mi było, żeby, wiecie, problemy gdzieś tam mnie przytłoczyły. Wiedziałam, że potrzebuję oderwania, że potrzebuję takiego czasu samej ze sobą, a przy okazji, wiecie, jak zajmę się nagrywaniem, zwiedzaniem, pokazywaniem wam fajnych miejsc, to też jest świetna odskocznia, bo tak naprawdę jeszcze jutro i pojutrze ma być pogoda, od wtorku do piątku ma padać, a na szczęście w sobotę ma tylko wiać, bo w sobotę idę na koncert w Sanah, więc yy, cieszę się, że chociaż nie będzie, wiecie, jakoś bardzo tragicznie, mam nadzieję. Mam przygotowaną sukienkę z krótkim rękawem, ewentualnie mam zapasową z długim rękawem, ale wolałabym pójść w tej krótkiej, bo ona jest idealna, ale zobaczymy, jaka będzie pogoda. I dlatego też właśnie stwierdziłam, że przecież nie na każdym vlogu muszę być turbo radosna, wiecie, <laughs> tryskająca energią. Chcę wam pokazywać życie, jakim jest i czasami niestety przytłacza, ale trzeba się po prostu zebrać w sobie i zrobić coś dla siebie, bo myślę, że to jest bardzo ważne. Dlatego też właśnie się wybrałam. Może jeszcze w poniedziałek uda mi się skoczyć w jedno miejsce, żeby nagrać vloga. I widzicie, na przykład jak mam taki stan, że jestem wyczerpana psychicznie, to vlogi są najlepszą opcją, bo nie mam jakiejś super kreatywności na film stacjonarny. I nawet pomyślałam, że mogłabym dzisiaj nagrać gdzieś, nie wiem, na przykład będąc na obiedzie, jakiś super film stacjonarny, wiecie, znaleźć jakieś fajne miejsce ciche i coś wam nagrać, ale powiem wam, że kompletnie nie mam weny. Pomyślałam, żeby nagrać story time o Woodstocku, ale jakoś Nie mam konkretnego pomysłu, jakby to miało wyglądać. Wiecie, musiałabym przemyśleć cały ten wyjazd, bo też nie wszystkich rzeczy chciałabym wam z tego wyjazdu zdradzać, bo też było tam bardzo dużo prywatne, ale chciałam wam opowiedzieć, jak osoba, wiecie, na wózku radziłam sobie na Woodstocku. Ale powiem wam, że dzisiaj nie mam do tego weny i właśnie w takie dni jak dzisiaj, kiedy jestem, wiecie, taka bez energii i właśnie z małą kreatywnością, to vlogi najlepiej się sprawdzają, bo to jest forma, która po prostu pokazuje wam, wiecie, codzienność, pokazuje wam, co robię danego dnia i oczywiście gdzieś tam staram się mówić w miarę fajne, rozsądne rzeczy, ale wiecie, nie ma jakiejś wielkiej e, tragedii, jak po prostu ten vlog będzie taki spokojniejszy i luźniejszy, a dlatego też może w najbliższym czasie będą same vlogi, a może mnie natchnie jutro, pojutrze jakiś fajny film stacjonarny i coś nagram. Wiem, że dzisiaj akurat do tego nie mam jakoś wybitnie psychę. Dobra, dopijam herbatę i lecę zwiedzać miasto. I to nie jest mój pierwszy raz na Helu, byłam tu wcześniej, ale wiele lat temu, więc chętnie odkryję miasto po swojemu.
Larger ain't bolder, and wiser ain't older. Just hold on to what you believe in. Under bridges and heavy rocks, we keep on dancing. Yes, we've traveled far, seen so many dogs. But now I need to get some rest. Nevertheless, a caress. So let me give you a part of myself, she said. Larger ain't bolder, and wiser ain't older. Just hold on to what you believe in. Yes, everything changes, and so must we. Just stay true to what you believe in. When the nightingale sings, you should spread your wings. Take off and start anew. What if I don't want to? But larger ain't bolder, And wiser, ain't older.
Zrobiłam sobie bardzo długi spacer, teraz jest około godziny szesnastej i co prawda doszłam do portu, ale co kawałek się cofnęłam, bo stwierdziłam, że jest to idealny moment, żeby się do Was odezwać. Szłam wspaniałą kładką, co prawda dostanie się do tej kładki jest trochę trudne, bo na początku jest po prostu beton i to jest okej, ale potem są takie kocie łby. Chociaż większość drogi da się ominąć i iść po prostu piaskowym brzegiem, więc nie jest aż tak źle, ale ostatni kawałek trzeba już przejść właśnie tymi kamykami, więc jechałam po prostu powoli, a za chwilkę było wejście właśnie na tą kładkę. Tam na tej kładce był też taki przyrząd do ogarnięcia pogody, nie wiem co to było dokładnie, nagrałam wam tą przybitkę, jeżeli wiecie co to było, jakaś stacja chyba pogodowa. Do tego był przepiękny widok zarówno na port, wiecie, na morze, no było po prostu fantastycznie. Kładka sprawiała, że po prostu to miejsce jest kompletnie dostosowane, czy dla osób z małymi dziećmi w wózkach, czy też dla osób na wózkach i uważam, że takie kładki są naprawdę rewelacyjne. Dodatkowo, słuchajcie, doszłam też do motylarni, jak mogliście widzieć na przebitkach i okazało się, że ta motylarnia w Hel, właśnie tutaj w Helu jest dostosowana, bo próbowałam wejść do motylarni we Władysławowie chyba w zeszłym roku, czy dwa lata temu, chyba w zeszłym roku i słuchajcie, ta motylarnia była niedostępna. Moja siostra poszła sama i mi ponagrywała, a ja niestety nie mogłam tam wejść, bo tam było podłoże piaskowe i bym się najzwyczajniej w świecie zakopała. Natomiast y, tutaj właśnie wszystko było z kostki y, i spędziłam w motylarni chyba z godzinę. Słuchajcie, bilet dziewiętnaście złotych dla osoby na wózku, a były przepiękne motyle. Do tego jeszcze była pani przewodnik, która opowiadała o gatunkach, o trybie życia, wiecie, o tym, ile żyją motyle, o tym, jak się wykluwają, co jedzą, w jaki sposób jedzą, jakie są rodzaje i tak dalej. I to było naprawdę fascynujące. Później dużo czasu spędziłam na nagrywaniu, wiecie, robieniu zdjęć, bo jak już byłam w takim fajnym miejscu, to chciałam to po prostu wykorzystać. Po tym długim spacerze i po wizycie w motylarni, gdzie okazało się, że pani przewodnik mnie kojarzy i mnie ogląda, pozdrawiam z tego miejsca serdecznie. Naprawdę zrobiło mi się jakoś tak lepiej na duszy i nawet zgłodniałam, słuchajcie. Teraz będę powoli szukała miejsca na jedzenie. Teraz jest już taka typowa końcówka sezonu i słuchajcie, miejsc z jedzeniem jest bardzo mało, a ludzi z racji na przepiękną pogodę jest naprawdę sporo. Jest też dużo rowerzystów tutaj na Helu. Trochę się obawiam, że mogę nie znaleźć miejsca, bo też nie każde miejsce jest dostosowane. Ale zobaczymy, czy uda mi się zjeść w jakimś fajnym miejscu. Ale zanim pójdę jeść, to pójdę do portu, ponagrywam wam przybitki, przejdę się jeszcze po porcie i wtedy będę szukała miejsca. Mam pociągi praktycznie co godzinę, więc nie muszę się jakoś bardzo spinać, więc wiecie, czas mnie jakoś bardzo nie goni. Mogę sobie wrócić przecież o dwudziestej, dwudziestej pierwszej, nikt, nikt mnie tutaj nie pilnuje z czasem, więc teraz właśnie zabieramy się na, za port, zwiedzanie, oglądanie. Ja w porcie byłam, ale w zimie i tutaj w zimie, słuchajcie, to można horrory nagrywać na Helu, bo nic kompletnie się tutaj nie dzieje.
Just hold on to what you believe in.
'Cause everything changes and so must we. Just stay true to what you believe in. To what you believe. 'Cause larger ain't bolder and wiser ain't older, no. Just hold on to what
Spacer w porcie był niestety krótki, bo słuchajcie, zaczął mi się kurczyć czas. Zaplanowałam, że będę wracać z Helu pociągiem osiemnasta czterdzieści pięć, tak żeby na dwudziestą być w domu, bo niestety wieczory bywają już zimne. I słuchajcie, nagle się okazało, że była godzina siedemnasta trzydzieści. Miałam zagwozdkę, gdzie zjeść, bo najpierw spodobał mi się jeden lokal, ale weszłam tam i słuchajcie, w karcie nie było nic ciekawego. Dlatego też stanęłam w kolejce do knajpy, która po prostu wydawała się być tutaj popularna. I słuchajcie, weszłam do Kutra. Co prawda chwilę czekałam w kolejce, ale miły pan mi przytrzymał kolejkę. Ja w międzyczasie sprawdziłam właśnie tamtą restaurację, ale okazało się, że tam nie było właśnie nic ciekawego i potem może czekałam już dziesięć minut. I słuchajcie, zjadłam tutaj przepyszny tatar ze śledzia. Jeżeli kiedykolwiek będziecie na Helu, to wam polecam. Ja jestem w ogóle miłośniczką tatarów. Najczęściej jem tatar z łososia oraz z tuńczyka. Rzadko kiedy jem tatar wołowy, a tatar ze śledzia jest bardzo rzadko dostępny. Chyba w tym roku jadłam raz, jak byliśmy właśnie, nie pamiętam, chyba na Helu albo gdzieś, w, nie wiem, w Jastarni, w Juracie, gdzieś ze znajomymi. To chyba raz jadłam właśnie tatar ze śledzia i w zeszłym roku jadłam chyba raz w Gdańsku tatar ze śledzia. A powiem wam, że on jest dużo tańszy, a o dyszkę tańszy niż na przykład tatar z łososia. Porcja jest taka sama, a do tego śledź ma swój charakterystyczny smak i naprawdę ten tatar był bardzo dobrze przyprawiony i mogę go wam tutaj w Kutrze polecić. Do tego wzięłam sobie herbatę miętową i została podana na takiej klubie z cytryną. Powiem wam, że to odkryłam jakiś czas temu właśnie to połączenie herbaty miętowej z cytryną i się zakochałam. Jedyny minus jest taki, że nie udało mi się zrealizować wszystkich planów, bo chciałam iść na właśnie tą, ten taki cypel, gdzie mamy morze z dwóch stron, ale niestety nie znalazłam tego miejsca. Muszę się zapytać Martyny dokładnie gdzie i jak to było. Dodatkowo chciałam iść do Fokarium, słuchajcie, bo plan był taki, że idę poszukać tego cypla, potem idę do Fokarium i na koniec na obiad. Ale słuchajcie, okazało się, że yy, zaszło mi tak dużo czasu w motylarni, że już na Fokarium brakło czasu. Więc myślę, że albo sobie przyjadę do Fokarium jeszcze w październiku, albo po prostu przyjadę sobie na wiosnę.
Ja w fokarium byłam, jak byłam chyba, nie wiem, dzieckiem szkolnym slash nastolatką, nie wiem, to może była jakaś szósta klasa, pierwsze gimnazjum, bo bardzo często właśnie z dziadkami jeździliśmy na Półwysep i co prawda częściej do Jastarni lub Juraty, ale na Hel też się zdarzyło i byłam w fokarium, ale powiem wam, że bardzo chętnie bym zobaczyła fokarium na nowo, ale tak jak mówię, to się nie opłaca tam płacić biletu i wchodzić, wiecie, na piętnaście dwadzieścia minut, tam trzeba poświęcić sporo czasu, tym bardziej dobrze poczekać na, bo tam chyba są godziny karmienia fok, więc dobrze na to trafić i to jest właśnie jedyny minus, że nie udało mi się, e, słuchajcie, e, trafić właśnie e, do fokarium, ale za to jestem mega zadowolona z tej motularni, było naprawdę super. Dodatkowo powiem wam, że Hel się bardzo ładnie rozwinął, chodniki są świetne, wszędzie są zjazdy i powiem wam, że trochę się obawiałam wózkiem elektrycznym, bo pamiętam, jak przyjeżdżałam z dziadkami w podstawówce, to nie było zbyt ciekawe i powiem wam, że chyba na Helu jest nawet ciut lepiej niż we Władysławowie w tej głównej części, bo tam mamy części bardzo nowoczesne i części, gdzie ten chodnik jest tragiczny. Więc jeżeli się obawiacie, to naprawdę wam polecam. I właśnie zauważyłam, że czerwiec lub wrzesień to jest najlepszy okres, żeby przyjechać na Hel. Posłuchajcie, infrastruktura już działa, klub, wiecie, różne puby, restauracje w większości działają, chociaż w połowie, ale ludzi jest bardzo mało i można się nacieszyć, a wiecie, nie przedzierać się przez tłumy ludzi i mieć problem z przejściem. Więc jeżeli się wybieracie, to macie taką możliwość, to naprawdę wam polecam. I właśnie tak patrzę, jestem teraz wprost na świetle i powiem wam, że czoło się błyszczy, ale ono nie jest takie tłuste jak zawsze i ten krem naprawdę daje radę. Widzicie, e, krem z Rossmanna, który sama wybrałam i czytałam po prostu składniki, naprawdę świetnie mi się sprawdza e, i jestem z tego zadowolona. E, powiem wam, że miałam trochę historię z tym kremem, bo pani w Rossmannie próbowała mi doradzić jakieś super drogie pozycje, w ogóle pozycje sześćdziesiąt plus. Ja wiem, że już niby się odchodzi od tego i się nie patrzy na te wskaźniki, ale z drugiej strony było to przedziwne, kiedy były fajne na promocji dobre matujące kremy, a byłam namawiana albo do kremów nawilżających, albo do kremów przeciw niedoskonałościom. Nie wiem, miałam wrażenie, że pani nie do końca rozumie, o co chodzi, wiecie, z przetłuszczaniem się cery. Ja rozumiem, że cerę tłustą też trzeba nawilżać, bo im bardziej ją nawilżymy, tym ona się mniej będzie wyświecać, ale też jeżeli na przykład mamy problem z bardzo mocnym wyświecaniem się, trzeba ją lekko zmatowić, a że ja nie chcę jej obarczać bardzo mocnymi pudrami, więc yy, no, jest jak jest, ale powiem wam, że naprawdę jestem zadowolona. I dzisiaj jedynie co to nie jestem zadowolona z brody, bo niestety <clears throat> mam te dni i w efekcie mam bardzo brzydką brodę w krostach i musiałam nałożyć dużo korektora i powiem wam, że Ten puder w połączeniu z tym korektorem robi mi tak jeszcze bielszą brodę niż zawsze. Ale już kończę ten puder, jakoś przeżyję i tak w każdym vlogu będę wam narzekać na ten puder. Dojechałam do Władysławowa, ale poszłam na krótki spacer, ponieważ musiałam ochłonąć i tym sposobem jestem w McDonaldzie, piję ciepłą herbatę i jest godzina dwudziesta trzydzieści. Słuchajcie, strasznie się zdenerwowałam w pociągu, bo było niesamowite chamstwo i powiem wam tak, wracałam pociągiem osiemnasta pięćdziesiąt z, Włady-, z Helu, nie wiem dlaczego trochę chciałam powiedzieć Władysławowo, i było masę ludzi do pociągu, a do tego bardzo, bardzo dużo ludzi z rowerami. I słuchajcie, zawsze w takich warunkach ciężko się wsiada, ale zazwyczaj ludzie są uprzejmi, pomocni, każdy sobie pomaga, ustępuje miejsca, na przykład osobom starszym i tak dalej. I atmosfera jest naprawdę spoko. Ale dzisiaj miałam do czynienia z naprawdę niezłym chamstwem, słuchajcie, ponieważ wchodzę do pociągu, pan mi, kierownik pociągu rozłożył rampę, wiecie, i widzę, że są powieszone rowery i pan kierownik mówi, żeby nie wieszać więcej rowerów, bo akurat zostały dwa miejsca, e, takie do siedzenia, że ja tam stanę, bo jest coś takiego, że macie w jednym miejscu i rozkładane siedzenia, i miejsce na wózek, i miejsce na rowery. I zawsze kolejność jest taka, że jak nie ma wózka i rowera, to siada osoba, jak jest wózek, to już roweru się nie wiesza, albo jeżeli nie ma wózka, to po prostu stawia się rower. Wybaczcie cięcie, ale znowu miałam atak tego mojego kaszlu z alergii, musiałam napić się ciepłej herbaty. W sumie to wiesza się rower, bo to są takie specjalne uchwyty. I słuchajcie, w tych dwóch miejscach stała sobie para ludzi, prawdopodobnie małżeństwo takie po pięćdziesiątce. I mówię bardzo kulturalnie, że bardzo Państwa przepraszam, ale tutaj jest miejsce na wózek i, i będę musiała po prostu tutaj stanąć. Kobieta się na mnie patrzy i mówi, okej, no niedobrze. I słuchajcie, i stoi dalej. Ja mówię, przepraszam, ale tu jest miejsce na wózek, nie będę stała w przejściu, bo to nie jest bezpieczne, zarówno dla pasażerów, jak i dla mnie. Aha, i słuchajcie, siada. Nie ma zamiaru ta kobieta się ruszyć. Ja mówię, przepraszam jeszcze raz, czy mogę poprosić o ustąpienie miejsca? Ale gdzie ja mam pójść? Rozumiecie, tak do mnie odpuknęła. Ja miałam takie, proszę panią, tu jest miejsce w przedziale, na korytarzu, tam dalej są miejsca siedzące. Proszę sprawdzić, tam na pewno znajdzie się jakieś miejsce, a ja muszę teraz panią przeprosić. Na co jej mąż stwierdza, siadaj, nie zwracaj uwagi. Ja miałam takie, okej, znaczy tak podejrzewam, że to był mąż, wiecie. A ja mówię, przepraszam bardzo, ale to jest miejsce dla osoby na wózku. Ta pani też jest niepełnosprawna. Rozumiecie, tak do mnie odpuknął. Ja mówię, proszę pana, to nie jest miejsce dla osoby z niepełnosprawnością, tylko jak sugeruje piktogram, jest to miejsce dla osoby na wózku.
A no i my tu zostajemy. Ja mówię, przepraszam, czy ja mam tutaj zawołać pana kierownika pociągu i razem wyjaśnimy tę sprawę? I słuchajcie, dopiero w tym momencie e, ci ludzie zrobili wielkie oczy i było, ale gdzie my mamy iść? Ja mówię, proszę na korytarz. Tu jest miejsce dla osoby na wózku. I dopiero, słuchajcie, bardzo miłe panie, które siedziały naprzeciwko, zareagowały i mówią, że jak pani pomóc, pani tam stanie, a my pani pomożemy. I dopiero kiedy tamci zobaczyli, że mam poparcie ludzi i że ludzie zrozumieli, że nie mogę stać na środku przejścia, bo po prostu a, blokuje miejsce, jeszcze chciało wejść rowery, do tego wiecie, jest to niebezpieczne, bo wózek może się lekko przesunąć i mogę, nie wiem, wjechać komuś na nogi i do tego jest specjalnie wyznaczone miejsce w pociągu. I wiecie, to dopiero odpuścili i poszli, ale powiem wam, że dawno nie spotkałam się aż z takim chamstwem i szkoda, że mi to chciało popsuć humor, bo naprawdę miałam bardzo przyjemny dzień. Nie lubię, słuchajcie, takich przypatrzanek, nie lubię się upraszać o swoje miejsce. Słuchajcie, ja naprawdę wiele rzeczy rozumiem i wiem, że jak jest pełno ludzi, to ciężko miejsca siedzące i wiem, że są osoby, które pozornie mogą wyglądać na zdrowe, ale potrzebują usiąść. Ja to jak najbardziej rozumiem, ale z drugiej strony też nie mogę tak łatwo odpuszczać, bo jest to kwestia zarówno mojego, jak i innych pasażerów bezpieczeństwa. Nie mogę blokować, wiecie, przejścia. Jak wjechałam w tą wnękę, to wtedy wyszło przede mną jeszcze kilka rowerów i stanęło w przejście i ci państwo, jak tylko ktoś chciał przejść, to po prostu wychodzili z pociągu, przypuszczali i wchodzili. Było naprawdę ciasno, ale wszyscy starali się, byli mili, uprzejmi, wiecie, a to ustępowali miejsca osobom starszym, którzy się dosiadały, a to się przesuwali, a to się pytali, kto kiedy wysiada, żeby jakąś, wiecie, kolejkę do drzwi zrobić i wszystko było naprawdę kulturalnie, ale ci państwo byli po prostu tak chamscy i tak, wiecie, po prostu nie, nawet nie wiem, jak to nazwać, zadupani w sobie, że przepraszam, tłumaczę, a ta pani sobie siada i ma za złe. Kiedy mówię, że muszę panią przeprosić, ona wstaje, potem za chwilę siada, nie? I to była taka trochę walka z wiatrakami, dlatego cieszę się, że spokojnie dojechałam. E, dlatego przyszłam najpierw się przejść, potem napić się ciepłej herbatki i teraz uciekam do domu, bo wiecie co, czasami człowiek musi się przejść. Nie chciałam wracać, wiecie, tam do siostry z złymi emocjami, bo też to jest niepotrzebne. I kurczę, nie wiem, nie wiem skąd takie zachowanie i brak zrozumienia. Ja zawsze staram się ustępować. Później wsiadły takie starsze panie, ja mówię, że ja za dwie stacje wysiadam i wtedy tutaj panią zwolnię miejsce, ale później się okazało, że tam ludzie zwolnili szybciej miejsce i nie było żadnego problemu, słuchajcie. Nie wiem, czy to jest takie trudne być dla siebie uprzejmym i sobie nawzajem pomagać. Ja mam zazwyczaj naprawdę bardzo dobre doświadczenia z ludźmi, wszyscy są sympatyczni, więc takie sytuacje bardzo mnie wkurzają.
I wybaczcie, że to taka trochę nieciekawa myśl na koniec, no ale taką miałam spotkanie w pociągu. Mimo wszystko to był dobry dzień. Cieszę się, że się ruszyłam, cieszę się, że wykorzystałam pogodę i cieszę się, że miło spędziłam czas. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał i że miło spędziliście ze mną te dwadzieścia kilka minut. Jestem ciekawa, ile wyszło minut filmu w montażu. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Dziękuję wszystkim moim patronom wspierającym. Dziękuję wszystkim, którzy czekają na filmy, lajkują, komentują, subskrybują. Dziękuję wszystkim moim patronom i wspierającym. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!